Jak nie mam czasu, codziennie szybka, minimalistyczna pielęgnacja, ale jak tylko znajdę chwilę dłużej, to zawsze spa domowe, jak najbardziej. Najbardziej lubię kosmetyki, które delikatnie, naturalnie pachną. Wieczorna i poranna, jak się uda, to jeszcze kilka razy dziennie. Pielęgnacja twarzy. I serum, i ampułki, i wszystkie konsystencje, jakie są na rynku. <laughs> I peeling, i maska, a w szczególności mój ukochany peeling, który jednocześnie jest maską. Maska w płacie i kremowa, chociaż kremową częściej używam, bo wtedy mogę dużo innych rzeczy robić w domu. Konsystencje leciutkie bardzo lubię, ale bogatsze też mam i stosuję, jak tylko mam więcej czasu i traktuję je jako właśnie takie spa i więcej czasu im poświęcam wtedy. Pielęgnacja domowa i jak znajdę czas, to w gabinecie. Na co dzień nie maluję się po to, żeby właśnie co jakiś czas móc przemyć twarz tonikiem i nałożyć kolejny krem albo serum. Pod oczy płatki wielbię codziennie rano. Balsam do ust. Balsam do ust. <laughs>